Witajcie w poradniku do Copied Factory, a więc zaczynajmy bez zbędnych ceregieli ten collab z Nier Automatą. Pierwszym bossem, którego spotkamy, jest Serial Jointed Command Model. Długa nazwa, dziwna nazwa, ale przejdźmy do ataków tego bossa. Systematic Siege. Boss summonuje cztery działka na skrajach areny. Armatki strzelają różowymi kulami, wow, różowa landrynka, które, które trzeba unikać. Dotknięcie jednej z nich zadaje damage i nakłada stack vulnerability, więc unikamy ich jak tylko najlepiej potrafimy. Cleansing Blow, Tank Buuster, potrzebna mitygacja tankowa lub healerska. Później oczywiście takiego tanka trzeba ostro podleczyć. Energy Bombardment. Boss przyzywa bomby, które spadają na losowo wybranych graczy. Należy wyjść z obrębu A O E. Forceful Impact. Boss zadaje obrażenia A O E na całą arenę. Energy Assault. Boss tym razem sam zamienia się w działko i będzie wysyłał znane nam już różowe kulki. Po raz kolejny należy ich unikać, udając się na bok lub tył bossa. Systematic Targeting. Kolejny rodzaj dział z tą jednak różnicą, że tym razem zamiast różowych kul mamy lasery. Losowi gracze zostają zmarkowani i powinni ustawić się tak, aby promienie nie zabiły nikogo z aliansu. Pozostali gracze powinni dostosować się, aby nie stać na linii danego promienia. Forceful Impact A O E na całą arenę. Side Skating Spy, Spin, Spine Spin. Tym razem należy ustawić się na tyle bądź przodzie bossa, ponieważ jego prawa i lewa strona areny za chwilę wybuchnie. Jeżeli jesteście casterami i stoicie na max range'u od bossa, ta mechanika totalnie was nie dotyczy. Przewaga casterów nad melasami. Systematic Airstrike. Tym, tym razem działa zamieniają się w mini bombowce. Na ziemi widać strzałki, w którą, w którą stronę te bombowce będą się poruszały. Najprostszym dla mnie sposobem jest doczepienie się do tyłu jednego z małych tych środkowych działek i poruszanie się za nim. Jeżeli macie inny sposób, spoko, ale dla mnie wydaje się to najprostszy. Po prostu widzimy małe działko, małego bombowca i poruszamy się zaraz za nim. Systematic Suppression. Kolejne działka, tym razem laserowe. Te pojawiają się na jednym z krańców areny, pokrywają całą jej część, w którą są skierowane. Należy udać się na stronę mapy wolną od działek, poczekać na wystrzał, następnie od razu po nim przebiec na jego miejsce, ponieważ nasza bezpieczna do tej pory część za chwilę również zostanie załatwiona wybuchami. Shockwave. Boss podczas airstrike'a odepchnie graczy. Należy ustawić się tak, aby po odepchnięciu nie wpaść w różowe kule znanych już nam bombowców. Mechaniki właśnie widzieliście już wszystkie, a więc teraz boss będzie powtarzał I tak do samego jego zbicia. Kolejnym bossem jest Hobes. Mechaniki boss wykonuje w randomowej kolejności, w zależności od areny, na której się znajdujemy, więc jeżeli opowiem wam, że ten atak, o którym mówię teraz, u was się pojawi jako trzeci, wcale się o tym nie zdziwcie, bo to jest totalnie randomowe. Laser Resistance Stance A O E na całą arenę. Mechaniczna łapa. Należy zwrócić uwagę, w jakim miejscu pojawia się donatowe A O E oraz w którą stronę poruszają się strzałki pod szczypcami. Donat oraz trójkątne A O E będą poruszały się zgodnie z obrotem tych strzałek, więc wystarczy tylko unikać A O E, spojrzeć, w którą stronę lecą, yy, leci, lecą te A O E i to tyle. Kolejny atak, miotacze ognia. Tym razem jedna z części areny, losowa, zostanie pokryta ogniem. Jeżeli spojrzycie na wasz tył, widać, które flamethrowery na ścianie się rozgrzewają. Ogień wystrzeli na wprost z nich, więc należy udać się na stronę areny, która nie zostanie pokryta ogniem. Ring Laser. A O E atakujące trzykrotnie od zewnętrznej części areny do jej wnętrza. Najlepiej ustawić się przy krawędzi pierwszego A O E i zaraz po jego wybuchu udać się w jego miejsce. Zauważcie też, że można stać na środku, jednak później mechanika ta dostaje upgrade i na środku jednocześnie będzie spadać skrzynia, więc najlepiej nauczyć się wykonywać tą mechanikę tak, jak ja to pokazuję. Spadek skrzyni. Tym razem na środek areny spadnie wielki kontener. Należy ustawić się na obrzeżach planszy oraz w taki sposób, aby skrzydła konteneru po otwarciu nie spadły nam na twarz. W środku naszej skrzyni mamy niespodziankę kaboom! Cztery bomby, które najlepiej aby tank przyjął na siebie z mitygacją, dzięki czemu pozostała część party może dalej dipsować. Laser Sight. Boss atakuje wybraną osobę laserem, należy zszerować obrażenia. Po tym ataku arena pod waszymi stopami również aktywuje się co jakiś czas. Należy unikać A O E areny razem z mechanikami. Ostatnią nową mechaniką, z którą się spotkamy, są to marki nad głowami graczy. Należy się rozejść w taki sposób, aby dwu, dwa A O E graczy nie pokrywało się, unikając jednocześnie ataku areny. Teraz widzieliście już wszystkie ataki drugiego bossa, więc przechodzimy do dwóch minibossów. Pierwszym z nich jest Goliath Tank. Posiada trzy bardzo proste mechaniki. Pierwsza z nich unikanie A O E. Druga, randomowo wybrani gracze zostają przywiązani do robotów, które po chwili wybuchną. Należy z nimi odbiec na krańc areny, tak aby ich A O E się nie stakowało, aby wybuch nie zabił nasz pozostałego części aliansu. Oraz ostatnia mechanika jest to laser turret. Tank strzela za siebie wiązką laseru z tyłeczka. Uuu.
Flight Unit. Po zabiciu czołgu pojawia się latająca jednostka. Po raz kolejny mamy przywiązanie z tą różnicą, iż wybrani gracze powinni udać się na kraniec areny oraz rozbyć się w taki sposób, aby wybuchające w linii prostej od bossa A O E nie zabiło pozostałych graczy, gdyż te A O E wybuchają kilkakrotnie zgodnie tak, jak zostały ustawione marki. trzysta degree bomb, atak A O E na całą arenę, Like First Blade, boss atakuje praktycznie połowę areny, należy ustawić się na jego tyle. I przechodzimy do kolejnego bossa, jest nim Angels. Mark Smash. Boss atakuje lewą stronę, a po chwili prawą stronę lub odwrotnie, zadając obrażenia na jedną ze stron areny. Oczywiście musimy dostosować się, udać się najpierw na lewą lub też prawą stronę areny, a zaraz po chwilę udać się z powrotem na miejsce, ponieważ ataki następują zaraz po sobie. Najpierw lewa, później prawa albo prawa, lewa. Precision Guide Missile. Missile. Małe tank bustery na tanków. Nie należy stakować się koło tanków, nie należy stać koło tanków, ponieważ bustery te mają A O E i zabiją każdego non-tanka. Incendiary Bombing, Boże, co za nazwy. Boss wybiera randomowych graczy, którzy zostawiają pod sobą wybuchające A O E. Osoby z markami powinny odbiec na krańce areny, aby zminimalizować damage A O E na pozostałych. Poza tym pod A O E zostanie na chwilę plansza podpalona. Guided Missiles. Kolejny raz randomowo boss wybierze osoby, na które spadnie deszcz rakiet. Należy ustawić się w taki sposób, aby strzałki pod naszymi stopami nie były wycelowane w środek areny, najlepiej na zewnątrz, ponieważ rakiety będą spadać zgodnie w kierunku strzałek i będzie to parę serii. Diffuse Laser A O E na całą arenę. Mark Smash. Dwa rodzaje ataków następujące po sobie, w zależności jak boss trzyma swoje ręce. Jeżeli są one uniesione wysoko, cała tylna połowa areny wybuchnie i po chwili wybuchną również jej prawa, jak i lewa część. Należy udać się przed bossa oraz na środek areny. Dwa, drugi rodzaj ataku, kiedy boss ma ręce na wysokości pasa lub brzucha. W takim wypadku boss zaatakuje przednią część areny oraz jej środek, więc udajemy się na tylny, lewy bądź też prawy skraj areny. Energy Barrage plus Laser. Boss wysyła kule energetyczne, które po zetknięciu z podłożem wybuchną. Tak zwane meteory, o ile znacie wcześniej Finala, o ile graliście wcześniej. Nie możemy do tego dopuścić i powinniśmy stać w czerwonych okręgach. Jedna osoba na jeden okrąg wystarczy. Jednak w tym samym momencie przez środek areny przelatuje laser, więc najpierw unikamy lasera, a dopiero później udajemy się do jednego ze wolnych spotów, wolnego kółeczka na share damage, aby A O E, aby ta kulka upadła nam prosto na twarz. Surface Mice Missile. Boże, co ja mam z tymi missile'ami? Nie wiem, ale nieważne. Randomowe plamy A O E, należy po prostu ich uniknąć. Fazy adów. W tym momencie boss zespawnuje trzy duże ady oraz parę małych. Małe olewamy totalnie, ponieważ i tak zginą samoistnie.
Tankowie muszą złapać każdy po jednym z dużych adów, tak aby stały daleko od siebie oraz stały plecami do aliansu, ponieważ będą wykonywały ataki przed siebie. Nie mogą się być one razem zestakowane, ponieważ wtedy mają one bardzo duży damage debuff, dostają bardzo mały damage od pozostałych członków areny. Zbijamy ady przed skończeniem się ładowania bossa. Po adach następuje damage A O E oraz następny kolejny, z tą różnicą, że tu musimy ustawić się na krańcu areny, ponieważ boss za chwilę ją zniszczy i wystrzeli nas. Kolejną arenę, uwaga, można z niej spaść, tak jak to zrobił nasz jeden człowiek. Oh yeah, jeden zero dla bossa. Activation. Boss na początku summonuje, summonuje kolejne piły. Na zewnętrznych częściach areny należy ich unikać, wykonując mechaniki. Na szczęście mechanika ta jest jednorazowa i pojawia się tylko na e, pierwszym etapie drugiej fazy, więc unikajcie tych pił jak tylko najlepiej możecie. Później już po prostu one stają się nieaktywne. Incendiary Saturation Bombing. Tym razem boss podpala całą tylną część areny oraz jej boki, summonując przy tym piły. Należy stać na środku areny przed bossem oraz jak najszybciej zniszczyć piłę przed dobiegnięciem do końca czasu, ponieważ piły te, te jeżeli nie zbijemy ich na czas, zapełnią nam całą arenę i nas zabiją. I tak oto poznaliście wszystkie mechaniki kolejnego bossa. Został nam boss ostatni, a więc przechodzimy do niego. Neutralization, Tank Buuster, mitygacja na tanku potrzebna i później oczywiście jego podleczenie. Laser Saturation, A O E na całą planszę. Kolejny atak laser Turret, wystrzał lasera w linii prostej przed bossem, więc należy gdzieś uciec. Po prostu jeżeli stoicie na twarzy bossa, uciekajcie jak najdalej na bok albo do jego tyłu. Marki oraz A O E oznaczone osoby powinny się rozbiec, aby A O E, aby A O E nie zastakowało się na innych. Reszta aliansu unika swoich A O E, po prostu split tak zwany. Rozbiegamy się gdzie się tylko da, aby nie stanąć na innych graczach z, z, z podobnymi markami do naszych. Dual Flank Cannons, boss zaatakuje wszystkich znajdujących się na jego prawej oraz lewej stronie, należy stanąć na jego tyle bądź przodzie. Zaraz po ataku przechodzimy na bok bossa, ponieważ teraz ten zaatakuje wszystko z przodu oraz z tyłu. Czyli reasumując, najpierw stajemy z tyłu bossa lub z przodu, później stajemy albo po lewej, albo po prawej stronie, gdyż te ataki będą jeden po drugim następywały. Engage Mark Support, piły, które pojawiają się na zewnętrznych częściach areny. Musimy się rozejrzeć, gdzie te piły się pojawiły i udać się w miejsce, gdzie taka piła się nie znajduje, ponieważ te piły za chwilę opadną na arenę i zadadzą bardzo duże obrażenia A O E. Bardzo duży będzie zasięg tych obrażeń, więc staramy się stanąć w miejscach, w których te piły nie, wy-, nie wystają.
Undok. Z C dziewięć będzie wykonywał naloty dywanowe. Najlepiej ustawić się w samym centrum areny i wypatrywać, skąd nalatuje boss. Czas teraz na wasze szybkie uniki. Jak na pewno widzicie, tutaj akurat boss zaczął od północnej strony, więc miałem dość sporo czasu. Na szczęście te rakiety nie są, czy bomby nie są jakoś mega szybkie, więc stojąc na samym środku areny jesteście w stanie się wystarczy przesunąć w lewo, w prawo, do tyłu, do przodu i macie całą mechanikę zrobioną. Jeżeli stoicie po którejś części areny lewej lub prawej, no może to być cięższe, bo boss może zaatakować od tej strony właśnie, na której stoicie. Anti-Personal Missile. Boss zaznacza kwadratami elementy planszy, które zostaną zaatakowane w kolejności, w jakiej się pojawiają. Należy zapamiętać miejsca, gdzie znajdują się bezpieczne spoty i w jakiej kolejności one występują, a następnie udać się na nie. Więc nie bójcie się, te A O E pod wami od razu nie wybuchają. One wybuchają dopiero jak zakończy się ostatnia animacja i wtedy musicie z pamięci wiedzieć, w którym miejscu był bezpieczny spot na pierwszym wybuchu, w którym miejscu był bezpieczny spot na drugim. Ja akurat miałem bardzo prostą mechanikę, mam nadzieję, że wam się też trafi coś prostego. Zaraz po tym ataku boss summonuje Goliath tanki, te już znamy oczywiście jako mini-bossa. Należy zbić im jak najszybciej H P do zera, unikając przy tym A O E. Oczywiście tankowi ustawiałem je w taki sposób, aby były odwrócone, jak to zawsze bywa, tyłem do całego aliansu, gdyż atakują one laserami. Po zniszczeniu czołgów boss wybierze jednego z nich. W tym przypadku akurat wybrał południowego, ale też może wybrać północnego. Musi zobaczyć, z kim on jest został przywiązany czerwoną linką i wtedy patrzymy, który jest z czołgów przywiązany do bossa. Od razu po tym, po tej czerwonej lince wybiegamy do drugiego tanka, ponieważ za chwilę ten pierwszy wybuchnie. Musimy ustawić się w taki sposób, abyśmy nie mieli w zasięgu wzroku tego pierwszego czołgu, czyli musimy ustawić się na tyle drugiego czołgu. W tym momencie, kiedy wybuchnie pierwszy czołg, automatycznie odbiegamy od tego drugiego, ponieważ za chwilę wybuchnie ten drugi. Faza adów, identyczna jak na poprzednim bossie. Trzech tanków, każdy łapie po swoim adzie, odwraca plecami do aliansu i należy zbić ich ady przed wypełnieniem paska hakowania, unikając O E znanych nam z pierwszego bossa. I to już wszystkie mechaniki ostatniego bossa. Mam nadzieję, że zdobyliście wasz ulubiony set, który po prostu na facetach wygląda genialnie. Ooh, you touch my tralala, my ding ding dong. Dokładnie tak. Więc powodzenia na dwudziestej czwartej i miłego granka. Pa!